Witajcie moi kochani bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Maciej na YouTubie. Rozpoczynamy grudniowe odcinki, świąteczne odcinki. Mamy 2 grudnia. Bardzo, bardzo serdecznie zapraszam Was, moi kochani, do oglądania. Dzisiaj zdrapiemy sobie taki oto kalendarz adwentowy za 5 funtów, taki mini kalendarz adwentowy za 2 funty, a w ramach bonusa 5 zdrapek pensja. Dlaczego? Dlatego, że wyszły one już ze sprzedaży i muszę je szybciutko wymienić. Zapraszam Was do oglądania. I witam Was, moi drodzy, po drugiej stronie kamery. Jak sami widzicie, będziemy sobie drapać na początek pensję. Mam ich przygotowanych aż 5 sztuk. Zachęcam bardzo serdecznie do zajrzenia do opisu, moi drodzy. Tylko do 6 grudnia można się zgłaszać do mojego rozdania świątecznego. Także jeżeli ktoś miałby ochotę, to bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Link do tego filmu świątecznego rozdania zostawię Wam w opisie. A nasze wygrywające liczby to 20 i 24. I moi drodzy, mamy tutaj 30, 35, 24. Mamy pierwszą wygraną. Zobaczcie, pensja żegna się w dobrym stylu. I mamy tutaj napis pensja pod 20. <gasps> Słuchajcie, pod 24 mamy 5 zł, także super, świetnie. Chwytam od razu po drugą pensję i lecimy od razu z drugą. Wygrywające liczby to 26 i 29. No wątpię, że uda mi się tutaj główną trafić. No i moi drodzy, 26. Mamy pierwszą wygrywającą liczbę. Ósemeczka, 22, 31, 17 i tutaj jeszcze 18. Słuchajcie, pod 26. No słuchajcie, 15 zł, 15 zł. Kolejna pensja w tak rewelacyjnym stylu się żegna. No naprawdę muszę powiedzieć, że jestem w szoku, mimo to, że no liczy się na te wygrane, prawda? Jakby nie patrzeć, liczymy na te wygrane. Ale tutaj, słuchajcie, aż taka wygrana. Mamy 19 i 35 w kolejnej pensji. No i zobaczymy. 34 nie mamy. 31, 20, 17, 9 i napis pensja. Także pierwsza pensja, no niestety przegrana. Lecimy sobie z kolejną, moi drodzy. Lecimy sobie z kolejną pensją i tutaj szukamy wygrywających liczb. No mam nadzieję, że zaraz uda się wygrać. Zobaczcie, dwie pierwsze tutaj pod rząd wygrały. Mamy szóstkę i trzynastkę, więc lecimy. Tutaj mamy 32, 14, 23, 27, 22 i uwaga, ósemeczka, ósemeczka. No niestety, kolejna pensja przegrana. Zobaczmy piątą, ostatnią na dzisiaj. Czy coś przyniesie, czy się coś uda wydrapać. Mamy 27 wygrywające i jedynkę. No i sprawdźmy. Szóstka, 24, 25, trójka, pierwszy raz napis pensja i trzynastka. Także zobaczcie, na 5 zdrapek, dwie zdrapki wygrały. Mamy tutaj łączną kwotę 20 zł, także jest na co wymieniać na kolejne zdrapki. A my sobie teraz przejdźmy do kolejnej zdrapki. Tutaj odliczanie świąteczne. No i moi drodzy, szukamy dwóch identycznych kwot albo dwa razy napis double i wygrywamy tę kwotę. Możemy sobie zrobić taką mini rywalizację. Jak widzicie, mamy świąteczne zdrapki. Kilka osób pytało o te świąteczne zdrapki, dlatego one się tutaj w dzisiejszym odcinku pojawią i pojawiać się będą. A w pierwszej grze mamy dwa inne symbole. Zobaczcie sobie sami. Mam nadzieję, że to widać. No mam nadzieję, słuchajcie. Kto lubi świąteczne angielskie zdrapki, kto czekał na tego typu zdrapki, bardzo proszę, zostawcie mi komentarz. Zostawcie komentarz, jeżeli naprawdę czekaliście. A my szukamy tutaj. No i słuchajcie, mamy wygraną zdrapkę. Mamy dwa razy napis double, czyli nie dość, że słuchajcie, mamy wygraną, to jeszcze podwojoną. Super. Tutaj mamy kolejne dwa różne symbole. Tutaj też dwa inne. Wybaczcie, że nie czytam <laughs> nazw tych symboli, ale słuchajcie, nie chcę już tutaj się wgłębiać. Zobaczmy, co my jeszcze mamy tutaj. No i moi drodzy, 2 funty. 2 funty mnożone razy 2, czyli 4 funty. 4 funty na tej zdrapeczce udało się wygrać. No rewelacja, naprawdę rewelacja. No to co, lecimy z kalendarzem adwentowym. Myślę, że możemy sobie z tym kalendarzem teraz polecieć. I może w takim układzie po kolei, słuchajcie, po kolei, skoro to ma być kalendarz adwentowy, to zacznijmy od jedynki. Ja oczywiście jedynki nie widzę. <laughs> Tutaj, słuchajcie, jest jedynka, dokładnie takie same symbole, jakie były przy wcześniejszej zdrapce. Dokładnie, identyczne symbole. I sobie tutaj drapiemy. Mamy, no niestety, dwa inne symbole. Szukamy dwójeczki.
Dwójeczka jest tutaj. Mamy napis double, ale niestety tylko raz. Trójeczka. Trójeczka jest w tym miejscu. Także też dwa inne symbole. Czwóreczka tutaj w prawym dolnym rogu. Też nie mamy dwóch identycznych symboli. Piątka. No gdzie te symbole się poukrywały, moi drodzy? Są. Szóstka. Szóstka, dwa inne. Siódemka. Dwa inne. Ósemeczka. No, też niestety nie. Dziewiątka. Też nie. To może pod dziesiątką, słuchajcie. Też nie. No też nie. Zobaczmy jedenastkę. Dwunastka. Gdzie ona się tutaj kryje? Gdzie się schowała dwunastka? W tym miejscu. Trzynastka. Czternastka. No czy jeszcze jakaś zdrapka, słuchajcie, okaże się wygrana? Byłoby super, byłoby świetnie. I teraz lecimy sobie z szesnastką. I mamy siedemnastkę. I kolejny numerek to jest osiemnastka. Znowu tutaj kuszą tym symbolem double. Ale nie mamy go. Dziewiętnastka, dwudziestka, 21, 22, 23, uwaga, i 24. No niestety, moi drodzy, niestety ta duża zdrapka za 5 funtów okazała się pechowa. Ale moi drodzy, co ja mogę Wam powiedzieć? No, odcinek uważam za rewelacyjny, dlatego że mamy tutaj 5 złotych i 15 w pensji, czyli tutaj mamy 20 złotych, a tutaj mam 4 funty. Odcinek uważam za udany. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Świąteczne odcinki się będą oczywiście pojawiały tutaj na moim kanale. Zajrzyjcie koniecznie do opisu, bo jeszcze raz przypomnę, do 6 grudnia przyjmuję zgłoszenia odnośnie konkursu świątecznego. 7 grudnia losuję dwóch zwycięzców. Wszystkie szczegóły w opisie, a Wam życzę udanej środy i do zobaczenia w piątek o 10:30. Pa, pa!